Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj paczka z ikoną na moim koncie i nie tylko, dlatego stawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No a my startujemy. A teraz przepalamy, moi drodzy, pierwszy składzik na ikonę osiemdziesiąt siedem, przepalamy Stoiczkowa, przepalamy ikonę Rayo, Kevina De Bruyne. No i niech się dzieje, niech się dzieje, dostałem za to złotą paczkę. No i mam nadzieję, że coś ciekawego nam tutaj odda. Jak nie z ikony, to może z tej paczki. Jakaś World Cupowa ikona. Też przygarniemy, też przygarniemy, ale nie mamy nawet ekranów. Jest Brazylia S P i to będzie Fred. Przepalamy, moi drodzy, drugi składzik. Wszystkie karty mieliśmy w klubie, więc jest to jak najbardziej dobra informacja. No i teraz pytanie, czy z drugiej paczki coś nam ciekawego poleci. Pierwsza paczka, jak widzieliście, było jak było, a teraz? Czy jest szansa na coś więcej? No niestety. Prześladują nas CONMEBOLE, odkąd obejrzeliśmy pack opening u Damiana. No i moi drodzy, ostatni składzik na naszym koncie. No i zobaczmy, co tutaj ciekawego nam poleci jako wróżba z tej ikony. Niech się stanie jakaś Brazylia, niech będzie jakaś Francja, niech będzie Holandia. Sprawdźmy, jaka narodowość. Francja. Może być dobrze, może być dobrze. Okej, okej. Leci paczka z ikoną na naszym głównym koncie. Niech się dzieje. trzy dwa jeden zero. Pomijamy. trzy dwa jeden zero. Do klubu. Francja była wróżbą. Ale czy to będzie Francja? Zobaczymy. Zaczynamy od W K S, Wybrzeże Kości Słoniowej. To nie będzie Drogba. Lecimy do Ukrainy. Ukraina to nie jest. Miejmy za sobą też Walię. Walia to też nie będzie. Walia to też nie będzie. No to teraz. <clears throat> No to teraz Węgry. Węgry też nie. Sprawdzamy zatem Szwecję. Szwecja też nie. Szkocja też nie. Patrzymy od razu Serbię. To też nie będzie Serbia. Czy to może być Rumunia? Też nie. Rosja? Też nie. Patrzymy Meksyk. Meksyk też nie. Lecimy teraz do Irlandii. Irlandia cyk. Irlandia Północna. Może wersja medium Georgiego? Wersję baby już mieliśmy. Lecimy do Danii. Dania to też nie jest. To jest dobra wiadomość. Patrzymy Finlandię. Finlandia też nie. Dobra. Ghana też nie.
No to Czechy, Chorwacja, Bułgaria i mamy topkę. Uwaga, Bułgaria. Jesteśmy w domu. Top dziewięć narodowości. Przechodzimy do top dziewięciu narodowości. To nie jest Argentyna, to jest dobra wiadomość. Czy to może być Hiszpania? Też nie. Okej. Portugalia? Też nie. Okej. No to Italia. Też nie. Dobrze, dobrze. Zostało pięć narodowości. Zaglądamy. Niemcy. O! O! Myla, myla, myla! dziewięćdziesiąt dwa overall, tylko czy to nie jest gorsza wersja? Mam wrażenie, że gość baby jest warty więcej, chyba. osiemdziesiąt cztery, ja nie wiem. Ja nie wiem, czy to jest dobry traf. To jest ta gorsza wersja. I to jest zła wiadomość, prawdopodobnie. Sprawdźmy wartość Myla. I Myla trzysta siedemdziesiąt tysięcy. No a to jest zdecydowanie ta gorsza wersja. O jejka, jejka. Ale może coś się da z niego zrobić, zobaczymy. Paczkę z ikoną osiemdziesiąt siedem plus. Mam nadzieję, że nie będzie dymów. Uwaga. Jest Francja, jest S P D i jest Claude Makelele. Okej, zaraz zobaczymy. Claude Makelele sto pięćdziesiąt, okej. No to niech leci. Paczka z ikoną osiemdziesiąt siedem plus. Kolejna próba. I gdzie teraz? Gdzie teraz lecimy? Lecimy do Włoch, S N. To będzie Alessandro Del Piero. Jest okej, ale to na pewno nie jest szczyt marzeń. Ale jest git. Teraz leci paka z ikoną. Kolejna osiemdziesiąt siedem plus. No i zobaczmy, kto tym razem nam poleci. A poleci nam Anglik. To chyba nie jest dobra wiadomość. Gary Lineker. Gary Lineker osiemdziesiąt siedem. O, to na pewno nie jest dobra wiadomość, niestety. W każdym razie, zobaczmy. Kolejna paczka z ikoną. osiemdziesiąt siedem plus i kto tym razem zagości? Niemiec! Może Mateusz? Matko Boska, co za konto? Co tu się dzieje? Lothar Matthäus jest unbelievable player. O panie. Znakomity pomocnik. Z tym Mateusem można naprawdę wiele zdziałać. No i teraz kolejna paczka z ikoną. I zobaczmy. Jest Hiszpania, tylko N K to uratuje, S N K na pewno nie. Bo to jest tylko i wyłącznie Raul i to jest bardzo zła wiadomość, niestety. Niestety. Otwieramy paka z ikoną osiemdziesiąt siedem plus. Kolejna próba, kolejny kierunek i lecimy do Czech i to...
I to nie jest dobra wiadomość. Paweł Nedved jest ok, ale nie na tym etapie gry, co, co wydaje się smutne, ale niestety w grudniu Paweł Nedved to nie jest traf spektakularny, no ale no jest okej, jest okej. No i teraz, moi drodzy, paczka z ikoną osiemdziesiąt siedem plus. Podobno będzie Eto. A jest Hiszpania. Jest napastnik, jest Emilio Butragueño. Ulala. Bardzo dobrze, Emilio Butragueño. To zobaczmy. Kolejna paczka z ikoną przed nami. I sprawdzamy, jaki kierunek. Teraz obierzemy i lecimy do Holandii. S N. Może oddać S N, S N, S N! Johan Cruyff! dziewięćdziesiąt jeden! I to jest znakomita wiadomość dla Albina, bo w tym momencie Johan Cruyff to jest karta warta dwa przecinek siedem miliona coinsów i to oznacza, że Albin wjeżdża ex aequo na pierwsze miejsce. No dobrze, no to lecimy dalej. Kolejna paczka z ikoną. No to sprawdzamy, kto tym razem nam poleci. Ale to będzie Jaszyn. W sumie nie widziałem go w żadnym składzie. Nie grałem przeciwko niemu ani razu. Ile on kosztuje? Bramkarze zawsze w ikony w cenie, ale tylko trzysta koła, więc chyba w tym roku nie oddaję, chociaż to jest wersja chyba bez czapki. A teraz przechodzimy do paki za Brazylia, L O, Roberto Carlos, okej, bardzo sympatycznie. Carlosik. Carlosik warty hmm, ponad sześćset tysięcy końców, okej, okej. No to leci. osiemdziesiąt siedem plus ikona numer już nie wiem która. Butra, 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 Butragueño, wersja baby tym razem. Jak najbardziej okej. Butragueño. Spoko piłkarz, szkoda, że nie wersja medium, ale ponad trzysta koła warty. No i teraz paczka z ikoną, proszę Państwa. Paczka z ikoną, sprawdzamy, czy zmiana rozdziałki podkręci drop. Otóż nie. Petr Čech niestety, niestety. Ale no myślę, że można go śmiało sprawdzić na środku pola. Dobra, no to lecimy. Paczka z ikoną osiemdziesiąt siedem plus. I gdzie powędrujemy? Wow, oby wersja medium i to jest mid! Georgie Best! Karta absolutny top. No i to jest karta gdzieś warta między pół miliona a milion, a dokładnie siedemset tysięcy. Nice. Georgie top. Potężny Georgie Best. Bardzo ładnie, bardzo ładny traf. A teraz leci paczka z ikoną, proszę Państwa, osiemdziesiąt siedem.
I zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Jest Brazylia, jest szansa na boom i jak najbardziej będzie boom, bo to jest Carlos Alberto, dziewięćdziesiąt overall, okej. Carlos Alberto spoko. Czy on ma zmianę pozycji też na S O? Tak jest, on też może być na S O, więc top. I Alberto siedemset siedemdziesiąt tysięcy coinsów, więc jak najbardziej gicio.